Witam! 22 września zawędrowaliśmy do Krakowa na premierę filmu The Dream Factory stajni TGR, a przy okazji mieliśmy szansę zdobyć wywiadowcze dane na temat najnowszych kolekcji sprzętu freeski. Oto efekty. Zapraszamy.
Jesteśmy teraz przed stoiskiem marki Majesty, naszej rodzimej, polskiej.
Witam, Janusz z Majesty Skis. Prezentujemy najnowszą kolekcję, 15 modeli, ale chcielibyśmy się skupić dzisiaj na trzech freeride'owych. Zacznijmy może od narty, która przeżywa swoją drugą młodość, Dirty Bears. W tym roku dostały wyróżnienie Editor's Pick, co jest bardzo dużym plusem dla nas jako marki, bo stajemy się coraz bardziej rozpoznawalni również za oceanem. Co nowego w Dirty Bearsach? Co nowego takiego, że zostały docenione po 4 latach. Pojawił się mini rocker 150 mm z przodu. Narta stała się bardzo dobrą allroundową nartą freeridową, na której można również wjechać do parku.
Cześć, Piotrek.
Cześć.
O czym nam opowiesz, o której narcie z tegorocznej kolekcji?
No, z takiej pięknej sytuacji jak dzisiaj spotkało się dwóch brodaczy, no to porozmawiamy sobie o narcie Lumberjack, nie inaczej. Narta, którą mamy w sezonie, w kolekcji już od kilku dobrych sezonów. Troszeczkę się zmieniała z sezonu na sezon. W tym roku również doszły lekkie zmiany, jeżeli chodzi o flex. Popracowaliśmy nad wagą tej narty, jest jeszcze lżejsza. Model, który no jest radykalną nartą, bo jest na pełnym rockerze, tutaj nie ma mowy o żadnym kamberze, jest to pełny tak zwany banan. Mamy motyw koziołka na spodach. Mamy tutaj hardkorowego kozła wytatuowanego z góry. Bardzo ładne przetarcia, widać tutaj drewniany rdzeń w środku. No i Lumberjack to jest nartka, na której naprawdę można robić przeróżne rzeczy, bo wiadomo, że jest to zrobione typowo pod puch, pod świeży śnieg. Daje nam kupę frajdy, dzięki rockerowi możemy bardzo dynamicznie poruszać się i w lesie, i na dużych połaciach puchu. Jest to narta, na której można świetnie się bawić. Nawet jak mamy przygotowaną trasę czy snowpark, to wjeżdżamy tam na tej narcie, robimy sobie tail pressy, nose pressy. Ja osobiście, jak mam wolny dzień i już się troszeczkę zmęczyłem z uwagi na podeszły wiek jazdą na hopach, to lubię sobie założyć lumberjacka i po prostu powariować jadąc po trasie między ludźmi, troszeczkę w snowparku. Można się pobawić, kiedy są na to warunki, a jak spadnie nam świeżego śniegu, mamy las, czy mamy większe powierzchnie, to już jest czysta zabawa i Mega przyjemność.
No to była wyczerpująca odpowiedź. To przejdźmy teraz do drugiej narty, którą chcesz zaprezentować. Będzie to?
Będzie to Superior, narta wykonana w technologii hybrydowej, czyli rocker i camber jednocześnie. To jest już trzeci rok, kiedy ta konstrukcja jest w naszej kolekcji. Bardzo dobrze się zachowuje, bardzo fajnie narty się sprzedają. Duży rocker, nie tak duży jak w Lumberjackach, czyli uznawanych powszechnie za najlepsze narty do puchu.
I jakie są, sorry, że ci przerwę, jakie są plusy tego, że ten rocker nie jest aż taki duży?
Narta nie zachowuje się nerwowo podczas jazdy na ubitym śniegu. Ten rocker został zwiększony w porównaniu do zeszłego sezonu. Teraz mamy 250 mm, mieliśmy 220. Tego typu narty używane są właśnie do trików poza trasą, ale też jako narta freeride'owa.
No i tym bardziej, że ten rocker jest mniejszy, czyli jest narta bardziej uniwersalna. Powiedz, kto projektował grafikę do
Więc tak, ta grafika była projektowana przez Krzysztofa Ostrowskiego.
tego modelu.
Na pewno kojarzycie go z zespołu Cool Kids of Death. Grafika na Superiorach związana jest z podróżą, jakoś tak się zdarzyło. Tutaj akurat mamy latających ludzi. Może dlatego, że te narty są na tyle fajne, że można mieć je jako jedyną parę, czyli żeby jeździć w puchu i pojeździć sobie też po takich warunkach, które nie do końca są perfekcyjne. Więc jedna narta na wszystkie warunki.
No, to duży plus. I poza tym na trasie oczywiście. Pamiętajmy o tym, że narty szerokie jeżdżą po trasie.
Tak, jeżdżą po trasie i wcale nie są takie trudne do okiełznania.
Jak się potocznie wydaje.
Tak.
My tu gadu gadu, a środowisko naturalne ma się coraz gorzej i właśnie przypomnieliśmy sobie, że ktoś pomyślał o tym, by o nie zadbać, ale szczegóły zdradzi wam Janusz.
Zapomnieliśmy powiedzieć o tym, że za każdą kupioną parę nart Majesty sadzimy drzewo i akurat model Dirty Bears, który jest jak gdyby pionierem tego całego procederu sadzenia drzew, w tym roku troszeczkę bardziej nawiązuje do ekologicznej strony naszej działalności. Na ślizgach możecie zobaczyć charakterystyczną choinkę. Też przy okazji tego, że właśnie Dirty Bear dostał nagrodę Editor's Pick, Amerykanie wspomnieli o tym, że za każdą nartę sadzimy drzewo. I w tym roku to jest już druga edycja tej kampanii. Na naszej stronie możecie zobaczyć śmieszne filmy z całej jak gdyby akcji sadzenia drzew. Myślimy, że to przy dobrej zabawie, tak, jaką jest sadzenie drzew, robimy coś dobrego dla środowiska i najważniejsze jest to, że to wy, użytkownicy naszych nart, też dokładacie swoją małą cegiełkę, bo za każdą parę nart sadzicie drzewo.
No raczej komentarz jest tutaj zbędny. Mam nadzieję, że Inni producenci również skorzystają z tego typu opcji, bo jest to szlachetny cel. Mam rację?
Dokładnie, dokładnie. Skis for Trees.
Jaka data jest wejścia tych produktów, całej kolekcji nart, ale także również odzieży, kijów, Majesty do polskich sklepów?
W całości kolekcja powinna się pojawić już na przełomie września-października. Także można wszystkiego się spodziewać. W tym roku kolekcja jest znacząco szersza, poza oczywiście kolekcją nart, która w tej chwili ma już 15 modeli. Poszerzyliśmy kolekcję software'u, outerwearu, są nowe linie odzieży technicznej, dużo więcej fajnych akcesoriów, no i upgrade'owaliśmy niektóre fajne produkty, takie jak tall hoodiesy, które w tym roku mają kilka specjalnych myków, które bardzo się przydadzą.
Widziałem, potwierdzam, tak więc dzięki wielkie. No i widzimy się pewnie na stoku, albo poza nim, gdzieś poza trasą.
No, liczę na to.
No, to kupujcie Majesty.
Dzięki.